Mam dla Ciebie zagadkę. Jest symbolem wolności, ale w rzeczywistości okazuje się finansową kulą u nogi. I tak jednak wszyscy go chcą. A ja czegokolwiek o nim nie powiem, to i tak wsadzę kij w mrowisko. Wiesz już, o czym mówię? Samochód. Popkultura wpaja nam, że to, czym jeździmy, nas definiuje, że samochód jest dowodem bogactwa i sukcesu, ale milczy na temat wpływu samochodu na nasze finanse. A decyzja o zakupie auta jest jedną z największych, a zarazem najbardziej emocjonalnych decyzji finansowych, jakie podejmiesz w życiu. Czas więc pogadać o tym, jak nie zamienić czterech kółek na cztery gwoździe finansowej trumny. Zostaw jeszcze proszę kciuk w górę pod tym filmem, żeby pomóc mu przebić się przez YouTube'owe algorytmy i ruszamy. Nazywam się Maciek Pielok i zdradzę Ci, że we wspomnieniach z dzieciństwa mam dużo samochodów. Jednak pomimo takiej indoktrynacji od najmłodszych lat nie wykiełkowała we mnie miłość do motoryzacji. Jeżdżę głównie warszawskimi tramwajami albo rowerem. Na wyjazdy biznesowe chętnie wybieram pociąg, ale przyznam, że i tak zdecydowałem się na zakup własnego, używanego kombiaka. Nie sprawiło to, że poznałem się na samochodach, ale za to jeszcze bardziej utwierdziłem się w tym, jakie finansowe konsekwencje niesie ich posiadanie. I takim finansowym właśnie spojrzeniem chcę się z Tobą dzisiaj podzielić. Zacznijmy od tego, ile tak naprawdę kosztuje samochód. Mamy specjalnie na taką okazję kalkulator przygotowany przez Marcina Kluczka. Kalkulator będziesz mógł pobrać i wprowadzić własne założenia, a ja przejdę z Tobą przez konkretny przykład, w którym samochód za sześćdziesiąt tysięcy złotych tak naprawdę staje się kosztem bliżej ćwierć miliona. Przy tak dużych kwotach od razu się ciśnie na usta też drugie pytanie. No to na jaki samochód właściwie cię stać? Podzielę się z Tobą konkretnymi regułami, jak to sprawdzić i patentami na wystudzenie emocji przy tej bardzo ważnej decyzji. No to wybierzmy się na początek na zakupy. Mediana cen na rynku samochodów używanych w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiła trzydzieści pięć tysięcy złotych. To znaczy, że połowę aut można było kupić taniej. Jednak z doświadczenia wiem, że gdy przychodzi do wyboru, to kierunek w cenie jest jeden. W górę. Bo myślisz sobie, może jednak wziąć ten bezwypadkowy, z mniejszym przebiegiem, no i dopłacić te dziesięć tysięcy złotych. Dla bezpieczeństwa przyda się też kamera albo chociaż czujnik cofania, no i szkoda byłoby już wydać tyle pieniędzy i nie mieć tych podgrzewanych foteli na zimę. I tak dalej, i tak dalej. I każdy z tych wyborów można z łatwością uzasadnić, ale nie uciekniemy od tego, że im bliżej tej full opcji, tym bardziej puchnie cena i to często o kilkadziesiąt procent. Branża motoryzacyjna miała ponad sto lat, żeby dopieścić swoją maszynkę marketingową, mając dla ciebie jeden przekaz.
Dopłać. Dlatego od razu podpowiedź. Zrób sobie już na początku taką listę opcjonalnego wyposażenia aut i przy każdej pozycji zastanów się, jak wyglądałoby Twoje użytkowanie samochodu bez tej opcji. Spróbuj podzielić te opcje na potrzeby i zachcianki. Do tego ustal koniecznie sztywny budżet na zakup auta. Traktuj go jak nieprzekraczalną granicę, a nie jak punkt wyjścia do negocjacji z własnymi zachciankami. Okej, załóżmy, że wypatrzyłeś tę wymarzoną furę. Wiadomo, że drożej niż zakładałeś, ale wykładasz oszczędności na stół. Do przykładu przyjmuję sześćdziesiąt tysięcy złotych. Myślisz, że więcej zapłaciłeś, no to samochód też dłużej posłuży, więc na początek niech będzie, że ma służyć pięć lat. I wbijam te dwie rzeczy do wspomnianego już kalkulatora. Ten kalkulator napomknę, że wyślemy newsletterem, więc jeśli chcesz go pobrać, to link do zapisu na newsletter czeka na Ciebie pod tym filmem i zachęcam dołączyć, bo co tydzień dostaniesz od nas porcję finansowej wiedzy, finhaki, nowości z naszych publikacji, więc nie czekaj, tylko zapauzuj nawet teraz i od razu klikaj pod filmem w link do newslettera. No dobra, wprowadzone sześćdziesiąt tysięcy cena, sześćdziesiąt miesięcy czas użytkowania, czyli pięć lat, no i jeszcze tylko planowany przebieg. Załóżmy, że mało jeździsz, niech to będzie dziesięć tysięcy kilometrów rocznie, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów w sumie w pięć lat. No to samochód kupiony. Jest ekscytacja. Może masz przed oczami w tym momencie jakiś road trip, taki słoneczny dzień, zimny łokieć za szybą, wiatr we włosach. Tylko jeszcze nie wiesz, że za tę wizję właśnie zdecydowałeś się wyłożyć kolejne sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ostatnie bowiem, co sobie teraz wyobrażasz, to przepalanie drogiej benzyny stojąc w korkach. Nie wyobrażasz sobie też stania w kolejkach do zmiany opon na zimówki albo pośpiechu do mechanika, który wreszcie znalazł termin dla ciebie na serwis. A ta szara rzeczywistość posiadania auta szybko dogania i te koszty użytkowania dają srogo po kieszeni. Jakie koszty? Panie, silnik jak igła, tylko wachę lać i bić kilometry. Mhm. Tak, paliwo oczywiście jest kosztem, ale mamy też tendencję zapominać o całej puszce Pandory z nieregularnymi wydatkami na auto. Ubezpieczenia, serwisy filtrów i oleju, serwis klimatyzacji, wymiana rozrządu, świece, nowe opony, wymiana tych opon co y, dwa razy w roku, hamulce, do tego parkingi, garażowanie, myjnia, badanie techniczne, po nawet takie no, bzdety jak uchwyt na telefon i choinkowa zawieszka na lusterko. Z czasem do tej listy dochodzą też niestety naprawy, a koszt przy nich No to cóż, komora maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady. Czy ty wiesz, ile dzisiaj wynoszą twoje koszty eksploatacji auta? Ja dzięki badaniom Santandera wiem, jak to szacują Polacy. Według pięćdziesiąt dziewięć procent ankietowanych takie koszty zamykają się w tysiącu złotych miesięcznie. Załóżmy optymistycznie, że większość Polaków w tym badaniu ma rację i wbije w kalkulator taki super cukierkowy scenariusz. Co miesiąc właściwie tylko koszt paliwa, a tutaj wpisuję czterysta pięćdziesiąt złotych, i garażu trzysta złotych. Co roku polisa O C i A C za dwa tysiące złotych, sześćset złotych na jedną oponę odłożyć, no bo te cztery opony trzeba raz na cztery lata, przyjmijmy, wymienić i do tego jeszcze pięćset złotych rocznie na wymianę olejów, filtrów, czyli taki standardowy serwis. Średnio zakładam tysiąc sto złotych miesięcznie. Przez pięć lat, na które to pięć lat planuję używanie tego samochodu, to się sumuje do zawrotnej kwoty sześćdziesięciu sześciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych. Więcej niż sama cena zakupu auta. Naturalnie im więcej bajerów w aucie, im droższa marka, im starsze to auto, im większy przebieg, tym większe będą koszty w poszczególnych kategoriach. Zdecydowanie polecam więc jeszcze przed w ogóle oględzinami jakiegokolwiek auta zorientować się, ile kosztuje jego utrzymanie. Szczególnie chciałbym do tego zachęcić młode wilki, bo dla wielu dwudziesto-trzydziestolatków taka wizja trzystu koni pod maską, napędu na cztery łapy i zrywania asfaltu na światłach brzmi po prostu wyśmienicie, ale grozi też wyrywaniem włosów, gdy przychodzi zapłacić za serwis. Ty będziesz ciągle dokładać do auta, ale jego wartość i tak będzie konsekwentnie spadała. Nazywa się to deprecjacją wartości auta. Analityk Finaxa zebrał dla nas na wykresie, jak z biegiem lat topniała taka początkowa wartość, takie sto procent ceny zakupu w salonie. I na niebiesko widzisz tutaj samochody z U S A, na szaro z Niemiec, a na pomarańczowo samochody bliskiej nam Słowacji. Generalnie najszybsze procentowo spadki wartości auta są w pierwszych trzech latach, choć na przykład na Słowacji widać, że to może się też rozciągnąć aż do siedmiu ośmiu lat. Możemy więc bezpiecznie przyjąć, że na swoje takie trzecie urodziny auto straci w sumie czterdzieści procent ceny z salonu. Za to w kolejnych latach można przyjąć regułę tak na oko, że dziesięć procent rocznie trzeba będzie odpisać z wartości. I ten spadek wartości w pierwszych latach jest też naturalnie najbardziej odczuwalny kwotowo, bo inaczej odczuwasz dziesięć procent ze stu tysięcy złotych, a inaczej dziesięć procent chociażby już potem, nie wiem, z trzydziestu tysięcy. Pomimo to wśród tych ankietowanych przez Santandera osób, które przymierzają się do zakupu auta, aż czterdzieści procent odpowiada, że chciałoby kupić nowy egzemplarz. To dla mnie jest jeszcze ciekawsze to, że na takie nowe auto z salonu zasadzają się głównie trzydziestolatkowie. A to jest taki okres w życiu, w którym klasycznie dużą część budżetu pochłaniają też dzieci, kredyt hipoteczny. I już słyszę, ale Maciek, nowe auto to gwarancja bezpieczeństwa i nic się nie martwisz jakimikolwiek naprawami. No dobra, to czym różni się bezpieczeństwo nowego i pięcioletniego auta? A gwarancja? Tak, ale czy jest warta tych kilkudziesięciu tysięcy złotych? Co musiałoby się zepsuć, żeby tyle kosztowały naprawy? Dla mnie zakup nowego auta, przyznaję, to abstrakcja. Nawet gdybym miał mnóstwo wolnej gotówki. Myślę za to, że taki złoty środek, jeśli kogoś stać, to takie auto cztero-sześcioletnie, bo nie tracą już tak szybko na wartości, mogą ciągle pachnąć nowością, no i nie generują kosztów naprawy. Wracam do przykładu. Wydałeś sześćdziesiąt tysięcy na zakup tego auta. sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych zje eksploatacja. No a do tego w tempie dziesięć procent rocznie spadnie wartość rynkowa. Po pięciu latach to auto sprzeda Wtedy za trzydzieści pięć tysięcy złotych. I jak to sobie sumujemy, to z twojej kieszeni wyjdzie przez ten pięć lat dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Ale bynajmniej to nie koniec kosztów, bo największy koszt jest niewidoczny na pierwszy rzut oka, bo jest to utracona alternatywa. Jeśli zamiast kupować to auto, zainwestowałbyś te początkowe sześćdziesiąt tysięcy złotych i potem zamiast na eksploatację tego auta wpłacał tysiąc sto złotych miesięcznie do takiego świadomie zbudowanego portfela inwestycyjnego, to zgromadziłbyś tam sto dwadzieścia sześć tysięcy złotych z samych wpłat, a jeszcze zysk. I jeśli ta inwestycja pracowałaby średnio rocznie na siedem procent, tak już po podatku liczmy, to do tej kwoty dołożyłbyś jeszcze trzydzieści sześć i pół tysiąca złotych zysku. W sumie miałbyś sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. W opcji z samochodem twój majątek stopniałby o dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca złotych. W wersji z inwestycją wzrósłby do stu sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Przy tych założeniach różnica wyniosłaby dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące. Decyzja o zakupie auta to więc decyzja na ćwierć miliona w horyzoncie pięciu lat. No a oczywiście takich pięcioletnich okresów jest dużo więcej. I przelicz sobie te pieniądze na spokój, na dni wolności finansowej, na, nie wiem, wkład własny w nieruchomość, czy cokolwiek innego ci w duszy gra. Dodam, że zupełnie pominąłem tutaj koszt czasu, no bo tego czasu jednak auto zżera dużo, a to jest czas, który mógłbyś poświęcić na chociażby projekt zwiększania zarobków, ale to zostawmy z boku. Liczby nie kłamią. Z samochodów jest taka sama inwestycja jak z lodówki lokata kapitału, bo auto to nic innego jak jedna z najdroższych form konsumpcji. Jeśli więc możesz poczekać w swojej sytuacji życiowej z zakupem auta, to może to być naprawdę duży dopalacz dla twoich finansów. Tyle, że rozumiem, że bardzo często te cztery kółka są zwyczajnie bardzo potrzebne. Ogarnięcie logistyki przy dzieciach, dojazd do pracy w innej miejscowości, zakupy w oddalonym supermarkecie. Więc nasuwa się kolejne pytanie, jak wyznaczyć granicę pomiędzy autem rozsądnym finansowo, a taką nieodpowiedzialną fanaberią? Czyli innymi słowy, na jakie auto cię stać? No i nie ma tu niestety jednej uniwersalnej odpowiedzi. Po pierwsze, to zależy od tego, jak ważnym celem życiowym jest dla ciebie posiadanie fajnego samochodu. Brutalna prawda jest taka, że w życiu nie można mieć wszystkiego, no i po prostu trzeba wybierać, na czym ci bardziej zależy. Na bryce czy na nieruchomościach, a może inwestycjach pod studia dzieciaków, może wolności i niezależności finansowej. Warto sobie te swoje takie ważne cele życiowe wypisać i mieć je przed oczami, gdy decydujesz, ile chcesz wydać na auto. Motoryzacyjny budżet musisz też odnieść do swoich zarobków. Na zachodzie często powtarzana reguła brzmi: kup auto za maksymalnie dziesięć procent swoich rocznych zarobków. No tylko że w Polsce wciąż zarabiamy istotnie mniej, a ceny aut są podobne. Dlatego tę regułę proponowałbym zmodyfikować następująco. Jeśli samochód to dla Ciebie tylko narzędzie do przemieszczania, to starałbym się wydać na niego nie więcej niż trzy miesięczne pensje, ale takie już liczone na rękę, czyli dwadzieścia pięć procent rocznego wynagrodzenia netto. Natomiast jeśli auto jest dla Ciebie bardzo ważne jako cel sam w sobie, to pilnuj się, żeby nie wydać na nie więcej niż pięćdziesiąt procent swojego rocznego wynagrodzenia na rękę. Przez wydać mam na myśli już całkowity koszt uwzględniający koszty eksploatacji oraz cenę zakupu, tak dokładnie jak to liczyłem w przykładzie w kalkulatorze. W polskich warunkach wyglądałoby to następująco. Według najnowszych danych G U S z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mediana wynagrodzeń w Polsce wynosiła na rękę tak około pięć tysięcy złotych miesięcznie. Przy takich zarobkach osoba powinna celować w auto za piętnaście do trzydziestu tysięcy złotych, już wliczając w to koszty użytkowania. Przy nieco wyższych zarobkach, siedem tysięcy złotych na rękę, taki budżet według tej reguły wzrasta do dwudziestu jeden do czterdziestu dwóch tysięcy złotych na auto. Wreszcie osoba, y, która jest u progu dziesięć procent najlepiej zarabiających Polaków, czyli wyciąga miesięcznie dziesięć i pół tysiąca złotych na rękę, mogłaby pozwolić sobie na samochód w budżecie trzydzieści jeden i pół do sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Naturalnie, jeśli w rodzinie dwie osoby zarabiają i użytkują wspólnie auto, no to budżet można sumować. A co z kredytami czy leasingami? No bo przecież auto można mieć już za tysiąc złotych miesięcznie. I tu mam mocne zdanie, bo moim zdaniem, jeśli nie stać cię na auto bez kredytu, to być może po prostu jeszcze nie jest to odpowiedni moment w twoich finansach na tak duży wydatek. Kredyt na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę świetnie i tanio, ale to celowy zabieg marketingowy. Finansowanie ma po prostu wydawać nam się łatwe do udźwignięcia. To jednak takie same kajdany jak chociażby kredyty chwilówki. Co prawda niż, nieco niższe jest to oprocentowanie, ale za to pożyczane kwoty są znacznie wyższe. Stajesz się niewolnikiem kredytu i musisz pracować na bank w imię zakupu czegoś, co, pamiętaj, traci na wartości i generuje koszty. Zresztą większość Polaków to widać świetnie rozumie i kupuje za gotówkę, bo według różnych źródeł jest to około pięćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent transakcji. Jeśli już absolutnie musisz pożyczyć pieniądze na samochód i nie ma innej możliwości w twojej sytuacji życiowej, to zachęcam Cię do stosowania reguły dziesięć, cztery, dwadzieścia. A to po kolei. Rata niech nie przekracza więcej niż dziesięć procent miesięcznych przychodów, no bo dzięki temu nie zabijesz budżetu na inne cele. Okres kredytu ustal na maksymalnie cztery lata. Zapłacisz mniej odsetek niż gdyby to był dłuższy kredyt. I wreszcie minimum dwadzieścia procent kosztu auta pokryj z własnej kieszeni, bo to zmniejsza kwotę kredytu, ale też testuje, czy jesteś w stanie odkładać pieniądze, żeby potem udźwignąć spłaty. dziesięć, cztery, dwadzieścia. I jak tak tego słuchasz, to na szybko, czy mieścisz się w tych regułach, czy może to podejście brzmi dla ciebie po prostu zbyt konserwatywnie? Ja spodziewam się, że wiele osób powiedziałoby, że przesadzam, że raz się żyje, że, cytując profesora Bartoszewskiego, nie zawsze to, co warto, się opłaca, że ta bryka to przecież wielka radość. Wszystko prawda, tylko niestety no to jest nietrwałe źródło szczęścia i są nawet badania, jak bardzo nietrwałe, bo przeciętnie po trzech latach od zakupu bryki połowa tego dodatkowego zadowolenia wyparowuje, a po pięciu latach zostanie już tylko jedna trzecia tego początkowego efektu szczęścia. Zakupy, nawet tak duże jak samochód, przynoszą tylko tymczasowy wzrost dobrostanu. No nie bez powodu mówi się o takim efekcie hedonistycznej bieżni, to znaczy biegniesz za szczęściem, a tak naprawdę stoisz w miejscu. Ba, przyzwyczajasz się do pewnego poziomu i potrzebujesz wręcz coraz większych bodźców zakupowych, więc łatwo jest paść ofiarą inflacji stylu życia. Dlatego przy motoryzacyjnych rozważaniach tak ważne jest, by opanować takie odraczanie tej gratyfikacji w czasie, a swoje emocje przystudzić chłodną kalkulacją. Oczywiście to nie jest łatwe, a dzisiejszy świat będzie ci to dodatkowo utrudniać, no bo pełno jest takiej pozerki w drogich brykach. Ja natomiast jak widzę takie stroszenie piór w motoryzacyjnym wydaniu, to przypomina mi się obserwacja Morgana Housela, który mówi, że ludzie nie podziwiają cię za twój samochód. Oni myślą tylko, jak fajnie by było, gdyby sami taki mieli. Zauważ też, że bardzo bogate osoby nie mają potrzeby udowadniać swojego bogactwa i nie obnoszą się ze swoimi furami. Mam tu chociażby na myśli legendarnego inwestora Warrena Buffetta, który jeździ kilkunastoletnim Chevroletem, twórcę Amazona Jeffa Bezosa, który w końcówce lat dziewięćdziesiątych, będąc już miliarderem, jeździł Hondą Civic, czy założyciela Ikei Ingvara Kamprada, który był wierny swojemu dwudziestoletniemu Volvo. Wszyscy są albo byli już miliarderami, mając takie auta. Nie namawiam cię do rezygnowania z auta, ale życzę ci, żebyś decyzję o jego posiadaniu podjął jak najbardziej świadomie, to znaczy chłodno przekalkulował sobie finansowe konsekwencje tego zakupu i też zderzył je ze swoimi innymi ważnymi celami w życiu. Na pewno pomożesz swojemu portfelowi, jeśli potraktujesz samochód jako narzędzie, a nie jako jakąś wielką nagrodę czy symbol statusu. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, jak ty podchodzisz do tego tematu i co sprawdziło się u ciebie, żeby przy samochodzie być kierowcą swojego budżetu, a nie pasażerem zewnętrznych oczekiwań. Masz ochotę na kolejny film z nami? To czekają na ciebie ten i ten. Nie przegap kolejnych, zasubskrybuj i do zobaczenia za chwilę. Piątka.